Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zapraszam do prezentacji Opla Merivy po tegorocznym faceliftingu. Zanim jednak przejdę do prezentacji, to chciałbym podziękować grupie Polmot Auto, a w szczególności salonowi Opla w Kielcach przy ulicy Krakowskiej dwieście osiemdziesiąt pięć za użyczenie mi tego modelu po to, abym mógł go Wam zaprezentować. Jednocześnie wszystkich Was, którzy jesteście zainteresowani szczegółami oferty Merivy, odsyłam do opisu filmu, gdzie znajdziecie link do strony internetowej salonu. Zaczynajmy więc prezentację, w której jak zwykle postaram Wam się jak najdokładniej pokazać wygląd zewnętrzny tego modelu, jego elementy wyposażenia oraz zapoznam Was z najważniejszymi parametrami technicznymi tego auta. Otworzyłem auto z kluczyka, zajrzyjmy do wnętrza. Materiały uginające się pod palcem zostały użyte w miejscach takich jak podłokietnik na drzwiach i podłokietnik środkowy, natomiast reszta elementów została wykonana z twardszych materiałów. Plusem natomiast jest to, że wszystkie te elementy zostały dobrze spasowane i nic nigdzie nie trzeszczy podczas ich użytkowania. Wersja wyposażeniowa tego konkretnego auta to Design Edition plus pakiet Parkuj i jedź. Nad nią jest jeszcze jedna półka wyposażeniowa, należy więc pamiętać, że można to auto jeszcze w niektóre elementy doposażyć, choćby w tapicerkę z elementami ze skóry, natomiast w tej wersji jest to tapicerka materiałowa, fotele są bardzo wygodne i będą nadawać się do dłuższej podróży. No a tak to wszystko wygląda z perspektywy kierowcy. Odpalimy auto i pokażę Wam, jak pracuje jednostka, o której opowiem Wam nieco później. Włączam teraz światła mijania i światła przeciwmgielne, a także światła awaryjne i pokażę Wam, jak prezentuje się Opel Meriva po faceliftingu z zewnątrz. Przednie szyby sterowane elektrycznie, Jeśli chodzi o zmiany pofaceliftingowe, to Meriva otrzymała nowe reflektory i przemodelowany zderzak. Zmieniono również wygląd świateł przeciwmgielnych oraz powiększono osłonę chłodnicy. Nie zabrakło też świateł do jazdy dziennej w technologii L E D. Moim zdaniem, uwzględniając, że Meriva jest mikrowanem, wygląda ona dość atrakcyjnie. szesnastocalowe felgi aluminiowe, lusterka boczne elektrycznie regulowane z funkcją podgrzewania. Lusterko po stronie kierowcy jest sferyczne, czyli takie, które daje pomniejszony obraz, natomiast znacznie większe pole widzenia. Przyciemniane tylne szyby, zresztą podobnie jak klosze tylnych lamp dzięki wyposażeniu Design Edition. Nowością w tylnej części nadwozia Merivy są energooszczędne lampy diodowe. W tym momencie podaję Wam wymiary tego mikrowana. Przejdźmy teraz do wewnątrz i opowiem Wam nieco o elementach wyposażenia. Kolumna kierownicy jest regulowana w dwóch płaszczyznach, natomiast tuż obok niej znajduje się taka mała półeczka na jakieś drobne przedmioty oraz pokrętła do regulacji jasności deski rozdzielczej oraz wysokości świateł. Mamy również przełącznik świateł oraz taką, taki zamykany schowek. Tym joystickiem umieszczonym tuż obok klamki możemy elektrycznie regulować lusterka boczne. Skórzana kierownica ze wspomaganiem o zmiennej sile. Fajnie wyglądającym elementem jest ta chromowana listwa przebiegająca wzdłuż niej. Mamy na niej również przyciski do sterowania tempomatem, a także radioodtwarzaczem. Stąd możemy również zarządzać komputerem pokładowym, który wyświetla nam najistotniejsze informacje podczas trasy na takim wyświetlaczu pomiędzy zegarami. Kolejnym wyświetlaczem, który spotkamy w Oplu Merivie, jest siedmiocalowy kolorowy wyświetlacz centralny. Na nim wyświetlają się między innymi informacje z radioodtwarzacza C D M P trzy.
Między innymi konkursy, recitale.
Tylko pięć dziewięćdziesiąt pięć. Z ośmiocalowym ekranem I P S, cztero...
Mamy również możliwość połączenia naszego urządzenia przenośnego za pośrednictwem Bluetooth. Interfejs graficzny tego systemu jest czytelny i wygodny. Pakiet Parkuj i jedź doposaża Merivę w automatyczną dwustrefową klimatyzację. W tej wersji mikrowan wyposażony jest w pięciostopniową manualną skrzynię biegów. Przy wrzuceniu biegu wstecznego automatycznie włącza nam się kamera cofania. Mamy do dyspozycji również czujniki parkowania z przodu oraz z tyłu. Meriva posiada również elektryczny hamulec postojowy. Miękki podłokietnik ze schowkiem w środku, spód wyłożony wykładziną, także zapobiegnie to nieprzyjemnym hałasom. Podłokietnik oczywiście jest ruchomy, dzięki systemowi Flex Rail możemy również całkowicie wyjąć ten podłokietnik. W tym miejscu znajduje się również cup holder oraz port U S B i wejście aux-in, a także gniazdo dwunastowoltowe. Po stronie pasażera mamy również taką małą półeczkę, a pod nią znajduje się już znacznie większy schowek. Osłona przeciwsłoneczna z lusterkiem, niestety bez podświetlenia. Natomiast mamy tutaj tak zwane lampki do czytania. W tym momencie może wspomnę nieco o bezpieczeństwie, ponieważ uważam, że jest to jedna z kluczowych kwestii przy autach rodzinnych, którym Meriva niewątpliwie jest. Posiada ona poduszki powietrzne przednie, czołowe i boczne oraz poduszki kurtynowe dla przednich, a także tylnych siedzeń. Ciekawe rozwiązanie tylnych drzwi Flex Doors. Pewnie zastanawiacie się, czemu to właściwie ma służyć, poza tym, że to rozwiązanie zwraca naszą uwagę. Już Wam mówię. Kąt otwarcia tych tylnych drzwi to osiemdziesiąt cztery stopnie, więc już prawie kąt prosty. Pozwala to na zdecydowanie łatwiejsze i bardziej naturalne wsiadanie do y, auta i wysiadanie z niego.
Dodatkowo ułatwione jest to przez ten duży uchwyt zmontowany na słupku B. Poza tym takie drzwi dobrze odnajdują się na niewielkiej przestrzeni parkingowej, kiedy poruszanie wokół samochodu jest łatwiejsze, gdyż nie ma konieczności obchodzenia sąsiednich półotwartych drzwi. FlexDoors zapewnia również lepszy dostęp do systemu foteli FlexSpace. Jest to system, który pozwala na swobodną aranżację wnętrza w tylnym rzędzie siedzeń, między innymi dzięki skrajnym fotelom przesuwanym wzdłużnie z możliwością przesuwania bocznego oraz oparciom tylnej kanapy składanym w stosunku czterdzieści dwadzieścia czterdzieści. No dobra, teraz zobaczymy, jak to wygląda w praktyce, a przy okazji jak wygląda wnętrze tylnego rzędu siedzeń. Tak jak i z przodu, elementy z tyłu są bardzo dobrze spasowane. No i tutaj mamy ten uchwyt na słupku B. No i powiem szczerze, wsiadanie i zamykanie drzwi, oprócz tego, że jest nietypowe, jest też bardzo wygodne. Kieszeń w oparciach foteli przednich. No i tak jak widzicie, ja mam tutaj naprawdę sporo przestrzeni, mam metr siedemdziesiąt pięć wzrostu i spokojnie się tutaj mieszczę. Fotel z przodu był dodatkowo ustawiony nie pode mnie, tylko jeszcze dalej, aby łatwiej mi się nagrywało. Tak jak widzicie, jest tu podświetlenie, nie ma tunelu, a nawet jeśli to jest tunel, to ja bym go tak nie nazwał. No i mamy tutaj dwunastowoltowe gniazdo dla tylnego rzędu siedzeń. System Flex Space pozwala nam na złożenie jednego z trzech oparć. Ja złożę to środkowe i pokażę Wam, że wtedy powstaje coś na kształt takiego otworu na narty, z tym, że jest on znacznie większy, także możemy tu przewozić nie tylko długie, ale także szersze przedmioty. Warto jeszcze wspomnieć, że na tylnej kanapie mamy oczywiście system mocowania ISOFIX. Przejdziemy teraz do bagażnika, ale jeszcze powiem, że istotnym elementem z punktu widzenia bezpieczeństwa jest elektroniczna blokada otwarcia drzwi tylnych w czasie ruchu pojazdu. Pojemność bagażnika przy rozłożonych siedzeniach to trzysta dziewięćdziesiąt siedem litrów. W bagażniku nie zabrakło prostych, lecz wygodnych rozwiązań, takich jak siatka, którą możemy sobie przymocować tutaj do odpowiednich uchwytów, co pozwoli nam tak zaaranżować przestrzeń, aby nam te przedmioty tutaj nie latały po bagażniku. Mamy podświetlenie, mamy taki wysuwany haczyk na jakąś siatkę, pod nim znajduje się dość spory schowek.
Tak jak pewnie zauważyliście, jest tutaj bardzo niski próg załadunkowy. Jest tutaj również druga podłoga. Pod tą podłogą znajdziemy zapasowe koło dojazdowe. Złożę teraz oparcia tylnej kanapy, natomiast bez kamery, bo tak będzie szybciej. Oparcia złożone, trwało to kilka sekund, natomiast zaoszczędziłem Wam niepotrzebnych drgań obrazu. Tak jak widzicie, po złożeniu oparć tylnej kanapy powstała płaska podłoga, natomiast przestrzeń do zaaranżowania zwiększyła się do tysiąca czterystu dziewięćdziesięciu sześciu litrów. Przejdźmy teraz do wlewu paliwa i opowiem Wam nieco o spalaniu. Według producenta ta konkretna jednostka benzynowa o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych będzie nam palić w cyklu mieszanym sześć przecinek trzy litra na sto kilometrów. W cyklu miejskim myślę, że będzie trzeba dodać około jeszcze litra, natomiast, y, ja osiągnąłem wynik właśnie w cyklu miejskim dziewięć litrów, natomiast standardowo robiłem, y, testy sprintu do setki. Y, poza tym auto ma dopiero dwieście pięćdziesiąt kilometrów przebiegu, także ten silnik musi się jeszcze trochę rozjeździć. Wydaje mi się więc, że te dane podane przez producenta będą w miarę wiarygodne. Odpalam silnik, otwieram maskę po to, aby Wam pokazać i nieco opowiedzieć o jednostce napędowej w tym konkretnym aucie. Tutaj pod maską znajdziemy silnik benzynowy o pojemności jeden cztery z turbosprężarką o mocy maksymalnej stu dwudziestu koni mechanicznych. Moc ta temu mikrowanowi pozwala na sprint do setki w jedenaście przecinek trzy sekundy oraz osiągnąć prędkość maksymalną stu osiemdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę. No i to by było na tyle z prezentacji Opla Merivy po faceliftingu. Mam nadzieję, że moja prezentacja Ci się podobała. Jeśli tak, to zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnego z kolejnych odcinków. Na koniec nie zapomnij zostawić komentarza, jak Tobie podobają się pofaceliftingowe zmiany Merivy. No i oczywiście, jeśli masz jakieś propozycje na konkretne modele do przetestowania, to również pisz w komentarzach. Ja zobaczę, co się da zrobić. Trzymajcie się wszyscy, na razie.